Witajcie na kanale Perła Król. Inaczej. Witajcie na kanale Wojowniczka Niepokalanej. <laughs> Dzisiaj przychodzę do Was, żeby Wam pokazać dwie nowości książkowe. U mnie postanowiłam, że teraz jak coś będę miała nowego, będę Wam pokazywać. Dużo fajnych rzeczy zaplanowałam, żeby teraz rozwijać ten kanał, więc proszę o subskrypcję, o polajkowanie, o udostępnienie. Będę bardzo, bardzo wdzięczna. A więc dwie nowości, jakie mam, to te, ta i ta. Zacznijmy od takiej bardziej lightowej książki, że tak powiem. Chodzi o to, że jest to powieść, kocham powieści od wydawnictwa Dreams, a to jest jedna z nowości. Jest to Kropla błękitu autorki Denise Hunter. Prezentuje się tak, zobaczcie, jaka jest piękna. Ale zaraz o niej więcej. I druga książka, taka bardziej, no też nie mogę się doczekać czytania, bo jak wiecie, moje dwie ukochane święte, których drogą podobną podążam, jest święta Monika i święta Rita. I przyszła do mnie książka nowość od wydawnictwa Fronda. Święta Rita, Życie usłane różami, ksiądz Zbigniew Sobolewski. No więc już Wam pokazuję. Moi drodzy, Denis Hunter, Kropla błękitu z serii Pensjonat Bluebell. Przywiązanie będzie zbyt dużym ryzykiem, czy też nieoczekiwanym skarbem. Wschodząca hollywoodzka gwiazda Mila Emerson padła ofiarą skandalu i szuka bezpiecznego miejsca, by ukryć się przed dziennikarzami. Znajduje je w położonym nad jeziorem miasteczku Bluebell w Karolinie Północnej, gdzie miała spędzić odwołany miesiąc miodowy. Zaraz po przyjeździe poznaje Lewiego Bennetta, który wraz z siostrami prowadzi pensjonat Bluebell. Mia ufa, że Lewi nie zdradzi miejsca jej pobytu, a on, że może jej się zwierzyć z problemów finansowych, które utrzymuje w tajemnicy przed siostrami. Odnaleziony pamiętnik sprzed lat zainspiruje ich do wspólnego poszukiwania ukrytego w pensjonacie naszyjnika z rzadkim okazem brylantu, jednak przy okazji dojdzie do głosu coś jeszcze, coś, co może bezpieczniej byłoby uciszyć. Czyta się bardzo szybko, szczególnie takie powieści. Tak jak Wam mówiłam wcześniej, kocham powieści wydawnictwa Dreams. Tam odnajdą się miłośnicy każdej książki w wydawnictwie Dreams. To są książki pisane z wiarą. Znajdą tam książki idealne dla siebie fani kryminałów, ale takie porządne kryminały, oparte właśnie na wierze. Rewelacja! Powiem Wam szczerze, że lepszych kryminałów ja nie czytałam niż z wydawnictwa Dreams. Romanse tak samo. Świetne, romantyczne książki. Nie znajdziecie lepszych w normalnym świecie, a te są z Z wiarą, więc no naprawdę to są perły. To wydawnictwo to jest jedna wielka perła. Denis Hunter, jeszcze raz, Kropla błękitu. Nie mogę się doczekać przeczytania tej książki. Jeżeli czytaliście, to napiszcie w komentarzu. Jeżeli nie, no to poczekajcie na recenzję. Ja dzisiaj zabieram się za czytanie tej książki. Już doczekać się nie mogę. Wydawnictwo Dreams bardzo serdecznie dziękuję, że mogę ją recenzować. Dobrze, no to jedziemy. Książka już bardziej ambitna to Święta Rita, Życie usłane różami, ksiądz Zbigniew Sobolewski, wydawnictwo Fronda. Mogę Wam powiedzieć, Święta Rita jest w sumie pierwszą świętą, którą poznałam. Święta Rita jest świętą od spraw beznadziejnych. Przyjaciółka mówiła mi o tym, że ksiądz egzorcysta polecił jej, aby oddać męża, o którego bardzo walczyła, właśnie świętej Ricie, bo święta Rita jest potężną świętą. Święta Rita wyprosi Wam tak naprawdę każdą łaskę. Jest tak ukochaną przez Boga. No a więc Święta Rita, Życie usłane różami. Biografia wielkiej świętej Kościoła katolickiego Rity z Roccaporeny i Casci, napisana przez wielkiego znawcę czciciela świętej księdza Zbigniewa Sobolewskiego. Musiał on skonfrontować się z wielowiekowymi stereotypami na temat świętej, czego przykładem jest czarna legenda jej męża. Autor dotarł do nowych ustaleń historycznych przybliżających postać wielkiej świętej. Święta Rita to najpopularniejsza wspomożycielka w beznadziejnych sprawach od wielu stuleci. Przyszła na świat w średniowieczu, ale w XXI wieku dorobiła się własnego profilu na Facebooku. Zanurzona w głębokiej modlitwie żona, owinięta złą sławą awanturnika, matka równie toksycznych dzieci, siostra zakonna, mistyczka i umiłowana oblubienica Zbawiciela, papież Leon XIII nazwał Ritę drogocenną perłą Umbrii, a święty Jan Paweł II widział w niej objawienie geniuszu kobiety. Plus modlitewnik do świętej Rity i ponad 200 zdjęć. Na kilka miesięcy przed śmiercią poprosiła jedną z sióstr z klasztoru, w którym mieszkała, aby ta przyniosła jej z ogrodu kwiat róży. Był mroźny, śnieżny jak na Italię, styczeń roku pańskiego 1457. Posłanniczka powróciła z pąsową różą w dłoni, bo dla Rity nie ma niczego niemożliwego. Nie wiem, pięknej książki.
To wydawnictwo Fronda, więc oni robią, ja kocham ich książki, jak są świetnie wydane, napisane. Jak duży tekst tutaj jest, bardzo łatwo się czyta. Tutaj jest scena otrzymania stygmatu przez świętą Ritę. Wszystkiego Wam nie pokażę, żeby nie było, że wszystko Wam pokazuję, ale scena przyjęcia stygmatów przez świętego Franciszka tutaj. Tutaj jakie piękne. Święta Ludu Bożego. Jeszcze tutaj Bazylika Świętej Rity w Kashi, ołtarz główny. Piękny. Zobaczcie. Każdy z nas, każdy grzesznik ma ogrom spraw beznadziejnych z tyłu głowy, czasem z boku. Mamy tyle spraw, które możemy polecić właśnie tej wielkiej świętej, że głowa mała, a ona na wszystkie odpowie. Wszystkie Pan Bóg przez jej wstawiennictwo wysłucha. Oczywiście czasem może nie tak, jak sobie tego życzymy, ale Pan Bóg wie, co dla nas najlepsze. Pamiętajcie, że Pan Bóg odpowiada na każdą naszą modlitwę. Czasem nie tak, jak chcemy, czasem nie wtedy, kiedy chcemy, ale najlepszy Ojciec wie najlepiej, co jest dla nas dobre. A święta Rita jest niesamowitą, po pierwsze patronką każdej mamy, każdej żony, każdej zakonnicy, każdej kobiety. Po prostu jest wzorem dla każdej kobiety. I na pewno jest patronką takich, no, trudnych dzieci, w sensie matek, które mają trudne dzieci, matek, które mają trudne małżeństwa, zakonnic, które mierzą się teraz na pewno z różnymi trudnymi sprawami. No, święta po prostu od wszystkiego. Totalnie od wszystkiego. Od spraw totalnie beznadziejnych. W małżeństwie, w rodzinie, w finansach. Naprawdę. Święta Rita no i tyle. Już nie wiem, co więcej mam powiedzieć, bo ja ją kocham i chcę Wam przekazać tą miłość do niej. No więc jak przeczytam, oczywiście będą recenzje na blogu, będą recenzje w formie wideo, bo już sobie tak postanowiłam, że będę tak robiła. Napiszcie mi w komentarzach, czy taka forma recenzji Wam się też podoba. Czy dobrze robię, że je robię. <laughs> Życzę Wam wszystkiego pięknego i błogosławionego. Do zobaczenia.